dwunastego październik dwa tysiące trzynasty rok, Krosnowice, Podhalanka, Sala Ludowa. Dziś odbędzie się Festiwal Dobrego Smaku. W tej chwili drużyny biorące udział w tym festiwalu przygotowują się do tego festiwalu.
Takie coś zrobimy? Okej. Nie wiem, spróbujemy później. Nie. Dobre to? Nie. Nie.
Takie fajne do czekania ma.
No.
Tak się pani pietruszkę tym kroi.
To po prostu jak, w sensie, w zależności jaką się kostkę.
A to pani w tym nie przypadkiem?
Ja jestem konsultantem.
A pani nie była w Orzechowicach na
Byłem. Tak, tak. I miałam pokazy, proszę Państwa, ostatnio. Te one mi się źle, źle kojarzą. Nie, mi się one są takie obślizgłe.
A to jest piękna sala, piękna sala ludowa, którą administruje Koło Gospodyń Wiejskich w Krosnowicach. Tak jak już wspomniałem, trwają przygotowania do tego festiwalu. Schodzą się drużyny biorące udział w tym festiwalu oraz publiczność z Krosnowic i prawdopodobnie jeszcze z innych miejscowości.
Ale gdzie zaraz ten czosnek udany?
Jak widać na afiszu, będą też występowały zespoły. Zespoły, które będą uprzyjemniać grą cały ten festiwal. No i to bardzo przyjemne spotkanie.